Kościół posiada wiele relikwii. Jedną z takich cennych relikwii Kościoła jest całun. Całun jest to płótno, w które zawinięte zostało ciało Pana Jezusa po zdjęciu z krzyża i złożone do grobu. To płótno miało w historii różne miejsca pobytu. Obecnie znajduje się w Turynie, stąd też nazywane jest całunem turyńskim. Całun turyński jest zamknięty, wystawiany na widok publiczny tylko z okazji lat świętych, roków jubileuszowych, ostatnio w roku dwutysięcznym, a teraz prawdopodobnie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. W świecie jednak są namalowane kopie tego całunu, które można obejrzeć i na taką jedną z kopii całunu patrzymy obecnie. Widzimy z jednej strony, od środka w stronę lewej, przód Pana Jezusa, widzimy twarz, widzimy ręce złożone, natomiast od środka na prawo widzimy plecy, tył Pana Jezusa.
Razem z tym całunem mamy szczegółowe opisy na takich planszach, obrazkach. I te opisy, które powstały po badaniu tego całunu, potrafią nam lepiej zrozumieć prawdę o tej męczeńskiej śmierci Jezusa Chrystusa. Całun trafił do kościoła w Droszkowie, ponieważ kościół nosi nazwę Podwyższenia Krzyża Świętego, a w dniu wczorajszym, czternastego września, był odpust. To święto powstało w kościele w roku trzysta pięćdziesiątym piątym, czternastego września, kiedy to była konsekrowana Bazylika Bożego Grobu. W Bazylice Bożego Grobu do dzisiaj jest i Golgota, czyli miejsce, gdzie stał krzyż Chrystusa, a także miejsce, gdzie był grób Pana Jezusa. To święta Helena, matka cesarza Konstantyna, kiedy jej syn cesarz dał wolność religii chrześcijańskiej w trzysta trzynastym roku, pojechała, by szukać relikwie, by szukać pamiątki po Jezusie Chrystusie. Te pamiątki były przechowywane oczywiście w zamknięciu, w niedostępnych miejscach, żeby nie uległy kradzieży, a także zniszczeniu. I ona znalazła między innymi krzyż Chrystusa. O całunie, że ona miała do czynienia z całunem, o tym historia nie mówi. Niemniej jednak krzyż Chrystusa, a grób, całun turyński to są podobne elementy, podobne relikwie.